Czym się Twoja firma zajmuje? Jaką macie specjalizację? Jakie branże obsługujecie? Jakie największe problemy rozwiązujecie?
Tak w skrócie powiem, ale w zasadzie co jest naszą misją, to budujemy mosty.
O! Czyli budowlanka.
Budujemy mosty. <laughs> Tak jest, budowlanka. Budujemy mosty pomiędzy polskim przedsiębiorcą a niemiecką administracją. To znaczy, naszymi klientami są głównie firmy budowlane, które chcą spróbować swoich sił na niemieckim rynku.
Polskie firmy budowlane.
Polskie firmy budowlane, które chcą spróbować swoich sił na niemieckim rynku, natomiast nie chcą zajmować się administracją. I nasz zespół, czyli zespół Profimi, jest do tego, żeby te mosty między tym przedsiębiorcą a niemiecką administracją po prostu budować.
W jakim obszarze?
Czyli co masz na myśli?
Księgowość, podatki, kadry, ubezpieczenia społeczne.
Tak jest, dokładnie. Wszystko, co wymieniłeś, zajmujemy się wszystkim od A do Z. Zatrudniamy księgowych, doradców podatkowych, prawników, konsultantów biznesowych, współpracujemy z wieloma ubezpieczeniami. Chodzi nam głównie o to, że przedsiębiorca polski, który się do nas zgłasza z tym, że chce wyjechać na kontrakt do Niemiec, nie musiał się już po prostu praktycznie niczym martwić, żeby mógł wszystko załatwić pod jednym dachem.
Wspaniale.